U mnie w pokoju R X-ów pięć tysięcy siedemset na pewno nie brakuje, bo jest i mech M S I-a, i R X pięć tysięcy siedemset X T Gigabyte'a, i drugi mech, tym razem z dopiskiem X T. Znajdą się także Asusy, PowerColory, ogólnie tych kart jest całe mnóstwo. Natomiast w polecanych, tak jak nie było, tak i nie ma niereferencyjnych R X-ów pięć tysięcy siedemset. Zapraszam razem z herbatką na pogaduchy. Jednak słowem wstępu, doskonale to wiecie wy i ja, że nie opublikowałem omówienia polecanych zestawów komputerowych na wrzesień dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, jakiś czas temu tłumaczyłem to kiepskimi, e, wynikami oglądalności takich materiałów, natomiast teraz stwierdzam, że tak naprawdę nie ma sensu co miesiąc nagrywać tego samego z minimalnymi zmianami, bo tych zmian rzeczywiście jest jak na lekarstwo, jeśli spojrzymy sobie na relację październik-wrzesień. Cały czas myślę nad wprowadzeniem do zestawów R X-ów pięć tysięcy siedemset i siedemset X T w ujęciu niereferencyjnym. Na razie są to referenty, ponieważ one cały czas, e, kosztują dużo mniej od wersji niereferencyjnych. No, na przykład te najtańsze sztuki R X-ów pięć tysięcy siedemset, em, no raczej nie są <laughs> szczególnie atrakcyjne z punktu widzenia temperatur, kultury pracy, a także ogólnego działania. E, w związku z tym posiłkuję się tutaj jeszcze modelami, e, referencyjnymi, głośnymi, aczkolwiek cały czas spełniającymi, em, te normy dla temperatury pamięci G D D R sześć, a także, em, całego układu, e, graficznego. E, także prawdopodobnie to może ulec jeszcze zmianie na przełomie września i października. E, pewne modele niereferencyjne mogą pojawić się w proponowanych, natomiast już dochodzimy w tym momencie do pewnych konfrontacji, em, kart graficznych A M D z Nvidią, bo jeśli zobaczymy sobie na ceny tych przyzwoitych wersji R X pięć tysięcy siedemset, no to są one wycenione mniej więcej na poziomie R T X dwa tysiące sześćdziesiąt Super. Z kolei wersja Super jest bardzo blisko najtańszych R X-ów pięć tysięcy siedemset X T. No więc dochodzi do takich szerokich konfrontacji, e, wielu modeli kart graficznych, a jeszcze nie zapominajmy o R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super, który gdzieś tam się jeszcze plasuje w zestawieniu. E, pod kątem procesorów no, nie będzie raczej zmian, cały czas Ryzeny trzy tysiące, e, Intel Core i siedem dziewięć tysięcy siedemset K, Ryzen pięć dwa tysiące sześćset, tysiąc sześćset czy w końcu i trójka dziewięć tysięcy sto F to są procesory, które gdzieś tam są ulokowane w tych zestawieniach polecanych zestawów komputerowych. Co istotne, została zaktualizowana lista polecanych kart graficznych, także zachęcam Was, tam możecie zobaczyć, jakie wersje referencyjne R X-ów pięć tysięcy siedemset polecam. Myślę, że w przyzwoitych cenach zakupu.
Pod kątem dysków raczej też nic nie ulegnie zmianie w polecanych pamięci. Cały czas polecam modele Cruciala na kostkach Microna. To są bardzo dobre kości, jeszcze dobrze wycenione, więc z pewnością możecie się nimi zainteresować. Więc jak sami zobaczycie, tych zmian nie ma dużo i myślę, że do polecanych albo wrócę w połowie października po wprowadzeniu nowych kart graficznych, bo prawdopodobnie takie się pojawią już w październiku, ewentualnie w listopadzie, i pozwolę sobie na szersze omówienie polecanych oczywiście, jeśli te ulegną jakimś większym zmianom. No dobrze, polecane polecanymi. A co z premierą kolejnych kart graficznych i procesorów w roku dwa tysiące dziewiętnastym? Czy jeszcze ten rok nas czymś zaskoczy? No cóż, w tym momencie najgłośniej się mówi o opóźnionej premierze Ryzena dziewięć trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt X, a więc tej flagowej szesnastordzeniowej i trzydziestodwuwątkowej konstrukcji dla platformy A M cztery. Wiele osób ostrzy sobie zęby na tę jednostkę, a ta zamiast zadebiutować w październiku, będzie debiutować dopiero w listopadzie. Poczekamy sobie zatem na nią no jeszcze półtora miesiąca i mam nadzieję, że trafi ona do moich rąk i sprawdzę jej możliwości na mikroarchitekturze Zen dwa. Co ciekawe, będzie ona debiutowała wraz z Threadripperami trzeciej generacji i to także będzie na pewno łakomy kąsek dla wszystkich poszukujących najlepszej wydajności w platformie H E D T. Wraz z odpowiednią liczbą linii P C I Express. Postaram się także o takie testy już w listopadzie. Będziemy zbliżali się do mrozu, więc będzie szansa na ogrzanie naszego mieszkania <laughs> takimi jednostkami. Oczywiście mówię tutaj żartem. Natomiast pytanie, jak będzie wyglądała dostępność tych jednostek, bo o ile Ryzen siedem trzy tysiące siedemset X jest już powszechnie dostępny, nie ma problemów, żeby otrzymać go z półki sklepowej, tak już na przykład Ryzen dziewięć trzy tysiące dziewięćset X, no tam na półkach sklepowych z tą jednostką hula wiatr. Po prostu ten procesor jest słabo dostępny. E, oficjalne źródła A M D mówią o ogromnej popularności jednostek Ryzen siedem i dziewięć, a inne, te mniej oficjalne źródła tłumaczą to delikatnymi problemami produkcyjnymi w uzysku e, odpowiednich układów z wafli krzemowych. Prawda na pewno leży gdzieś po środku. My się o niej nie dowiemy, ponieważ nie mamy aż tak głębokich macek, więc trzeba tylko czekać na informacje te, które są podawane przez różne źródła i w jakiś sposób je weryfikować. A więc niedługo premiera procesorów, już w listopadzie. Na pewno takie testy pokażą się na kanale TechLipton i na kanale X kropka com. Kilka dni temu otrzymaliśmy informację, jakoby Nvidia planowała wprowadzić nowe karty graficzne. Mowa o G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt Ti i tysiąc sześćset sześćdziesiąt Super. No kompletnie nie rozumiem wprowadzenia wersji Super tysiąc sześćset sześćdziesiąt, no bo tak naprawdę otrzymamy kartę graficzną gdzieś na poziomie G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti. No chyba że właśnie T I ma wyjść ze sprzedaży, a na jej miejscu ma się pojawić być może wydajniejsza wersja Super. Dla mnie jest to działanie niezrozumiałe, szczególnie że jesteśmy naprawdę no, w niedalekiej jakby odległości od premiery G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti. Natomiast co do tysiąc sześćset pięćdziesiąt Ti, no to rzeczywiście to może być karta, która zmieni jakby postrzeganie Nvidii w tym najniższym segmencie budżetowym. Może nie najniższym, bo najniższym jest G T tysiąc trzydzieści, ale tym powiedzmy takim trochę wyższym od niższego. <laughs> Nie wiem, jak go określić. To nie jest zarówno segment średni, mainstreamowy, tylko po prostu coś pomiędzy właśnie niskim a średnim. G T X tysiąc pięćdziesiąt wychodzi ze sprzedaży, tysiąc pięćdziesiąt Ti jeszcze się utrzymuje, aczkolwiek przy bardzo podobnej cenie G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt ta karta nie ma racji bytu. No i w tym momencie dochodzi kwestia obniżki cenowej, prawdopodobnie G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt. No i wprowadzenia T I tutaj do rywalizacji prawdopodobnie z Radeonami, nowymi Radeonami, bo już te informacje gdzieś przebijają się do nieoficjalnych komunikatów. R X pięć tysięcy pięćset, pięć tysięcy sześćset na układzie Navi czternaście. One prawdopodobnie już niebawem zadebiutują na rynku, ale na razie jakby sam nic o nich nie wiem, w związku z tym możemy tylko bazować na plotkach, na tym, co mówią wszystkie portale zajmujące się tego typu informacjami. Nowe karty graficzne na pewno będą. Pytanie, które zadebiutują szybciej, jakie dokładnie to będą modele, czekam na więcej informacji płynących z sieci. Moi drodzy, i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. W trakcie realizacji jest sporo ciekawych materiałów o kartach graficznych i nie tylko. No i oczywiście czekam na części z AliExpress do komputera za dwa tysiące złotych. Już się nie mogę doczekać, kiedy trafi do mnie ta płyta na chipsecie X siedemdziesiąt dziewięć i oczywiście procesor wielordzeniowa jednostka Xeona Xeona. Będzie się działo jeszcze we wrześniu i na pewno w październiku. Do zobaczenia, mówił Lipton i pa pa.